Cześć, cześć, cześć kochani, witam was, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj coś iście chrupiącego, chrupczastego i będzie dużo chrupania, bo mam tutaj dużo różnych chrupiących, bardzo chrupiących przekąsek. Tutaj na przykład dwa rodzaje tutaj chiperków. Tutaj mam też zdrowe przekąski typu ogórek, marchewka, jabłko oraz paprykę. No i tak jak tutaj widzieliście też, takie, takie, takie chipsiki oraz smak wielu osób, maczugi. Zaczynamy. Tutaj jeszcze mam do popicia w międzyczasie zwykłą gazowaną wodę. Gazowaną wodę. Odkręcamy, sobie nalejemy. Dobrze. Dobra, kochani, zaczynamy. Może zaczniemy od tych zdrowych przekąsek, bo tak jak mówię, tutaj mam taki ze zdrowych, tak jak wam mówiłem, marchewka, ogórek zielony, jabłko oraz paprykę, więc zacznijmy sobie może tutaj od dobroci i zobaczmy, zobaczmy jak to chrupie. Zobaczmy, to jest zwykła surowa marcheweczka. Powiem wam, że będę bardzo najedzony po tym odcinku, bo już sobie delikatnie skupnąłem parę rzeczy i parę chipsików, bo już nie mogłem powstrzymać. Ale teraz, oh my god.
No powiem wam, że marchewka jest bardzo, bardzo chrupiąca. No i oczywiście bardzo zdrowa, więc wcinamy marchewkę. Powiem wam, że już mi zostało bardzo mało tej marcheweczki. Więc mówię wam, podjadałem sobie jeszcze przed nagraniem odcinka. Polecam, polecam. No i oczywiście jest to taki pierwszy a la mukbang. Pierwszy test jedzenia, chrupiącego jedzenia. Więc fajnie chrupie. Marcheweczka już zjedzona. Powiem wam, że tego nie było za dużo, ale już czuję się pełny. A jeszcze tyle innych rzeczy. A teraz ogóras, zielony ogórek. Tutaj wszystkie warzywa sobie już przygotowałem, pokroiłem sobie wcześniej w słupki, żeby mi też było po prostu wygodniej. Czy wy słyszycie, jak to chrupcze?
Mm. Bardzo dobra. Teraz jeszcze brakuje, żeby usypać go tak przyprawami. Ojeju. Powiedz mi, jak ci się podoba tutaj, który, lep-, który jest lepszy, marchewka czy ogórek? Napisz mi koniecznie. Zróbmy taką bitwę, marchewka czy ogórek, co wolicie? Naprawdę mega chrupiące. Tu jeszcze mi trochę zostało, ale zostawię sobie miejsce na coś innego. Popijmy jeszcze tutaj wodą. W takiej szklaneczce gazowaną właśnie. Z Soda Streama, którą sobie ręcznie zgazowałem. O, o, bardzo fajna woda. O. Napiszcie mi, co lubicie pić, bo u mnie przeważnie właśnie jest to najzwyklejsza woda, czy to gazowana, nie gazowana. Ja mam tutaj przy sobie taki dozownik też. I kupowałem sobie pięciolitrową butelkę, to ta pięciolitrowa butelka starczała mi tak na półtora dnia, więc, yy, czy tam maksymalnie dwa dni. Więc yy, no tutaj był szał dział z tym, więc ja piję dużo wody, ale oczywiście jakieś napoje gazowane, bo tak jak mówię, mam Soda Streama, więc to wychodzi troszkę lepiej. A my tutaj zabieramy się za kolejne warzywka. Tutaj i wydaje mi się, i wydaje mi się, że przejdziemy tutaj do papryki. Papryka, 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 bo to jest papryka i jabłko. Więc o, też mega chrupie. O tak.
Powiedzcie mi, jaką paprykę preferujecie, czy właśnie tą, nie wiem, żółtą, zieloną, czy tą klasyczną czerwoną. Ja gdzieś tam mi chyba najbardziej osobiście smakuje ta zwykła czerwona papryka i najbardziej chyba przeważnie ją kupuję, więc i fajnie chrupia. Wiecie, co sobie przypomniałem? Że nie zrobiłem żadnego zdjęcia do miniaturki, a już zjadłem sobie tutaj prawie cały ogóreczek, więc będę jakoś kombinować już po prostu po, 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 po nagraniu tego odcinka. A nagrywam go tego samego dnia, czyli ten odcinek wlatuje w czwartek i, we, i w czwartek również nagrywam. Czekajcie, to jest godzina trzynasta dwadzieścia, jak w tym momencie. Więc około trzynastej zacząłem go po prostu nagrywać. Powoli kończy nam się już papryka, został, zostały mi ostatnie dwa kawałeczki. No i teraz przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy tutaj do jabłuszka, jabłuszko. Tutaj ze skóreczką, żeby lepiej chrup, było bardziej chrupkie. Myślałem, że jabłko będzie bardziej takie chrupkie, ale wydaje mi się, że na, na razie wygrywa. Moim zdaniem na pierwszym miejscu jest marchewka. Później mamy... Co jeszcze miałem? Czekajcie. Paprykę. Ogórasy były fajne, bo miały tutaj... Skórka była chrupiąca, czyli były takie fajniutkie. A jabłuszko to jest takie, wiecie...
Nie masz tylu dźwięków. Pewnie więcej dźwięków było, jakbym się wgryzł w jabłko, wiecie, tak bezpośrednio, to wtedy te dźwięki tutaj samego ugryzienia byłyby bardziej, bardziej takie, wiecie, ale już mam tutaj na kawałki pokrojone, więc, więc nie możemy wyprzedzać. W ogóle tą listę tutaj tych rzeczy, które mam, musiałem na szybko, bardzo szybko wskoczyć do sklepu, bo miałem jeszcze jedną pilną rzecz, a wiedziałem, że muszę tutaj przy okazji to jeszcze, więc szybko wskoczyłem do sklepu, żeby te produkty kupić, ale mówię, jeżeli mielibyście ochotę coś takiego jeszcze zobaczyć z innymi produktami, to serio piszcie, a będziemy sobie tutaj próbować, bo też mam parę innych rzeczy, które właśnie będą mega takie chrupiące, a może to będzie nasza jakaś wspólna seria, którą będziemy stworzy-, będziemy tworzyć razem, wy będziecie proponować, a ja będę tutaj to testować i nagrywać. Więc na pewno zostawcie jakiś komentarz, kolejne jabłuszko. Nie ma obijania się, jemy, jemy, jemy. Kolejny, kolejny kawałeczek i chyba ostatni. Bo już się naprawdę czuję na fulla, ale jeszcze szamniemy. A jeszcze mamy trochę chipsików, więc kto chipsiki, wiecie, najpierw te zdrowe, a potem te niezdrowe. Dobra, lecimy z jabłuszkiem, ostatnim kawałeczkiem. Dobra, popijmy, popijmy dalej. W ogóle wybrałem sobie nieświadomie idealną szklankę, idealną szklankę taką ryflowaną. Bo przeważnie piję y, z tych z ala z Ikei, z tych takich szklanek tutaj, gdzie po prostu padło na tą, więc tutaj też są takie, takie, takie dźwięki. Wow, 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 ale gazowana, wow. Dobra.
Teraz przechodzimy. Przechodzimy tutaj do takich tortilli. Nie wiem w sumie. Teraz mi nie zapomniałam, po prostu wyleciała mi ta nazwa. Ale takie nachosiki, tortille, czy jak to tam zwał, jak zwał, no trudno. I tutaj próbujemy. O wow. Ale to chrupie. Powiem wam, że naprawdę jestem już najedzony. Więc chyba dzisiaj odpuszczę sobie obiad i już zostanę przy samej kolacji wieczorem. Chociaż tak jak mówię, czekajcie, to była godzina tak, trzynasta trzydzieści, więc jeszcze trochę do wieczora jest, no ale pewnie sobie coś jeszcze spróbuję i podkąszę w międzyczasie, ale wow, jestem, mówię, najedzony. A tego nie było jakoś mega dużo, więc wow, wow, wow.
Tutaj w ogóle do tych chipsików przydałby się jakiś fajny sosik serowy omaka. Albo jakiś barbecue, to byłby mega dobry. Więc lecimy dalej. Lecimy dalej. I tutaj mamy maczugi. Tak, ja wiem, powiem, a co to za maczugi? Tak, ja wiem, bo więc wiele z was może być, co to za maczugi. To już nie są takie maczugi jak kiedyś. I w ogóle. No, ale sama forma tego, że no wiecie, te maczugi są jednak gdzieś tam cały czas dostępne. No i mamy takie różne rodzaje, różne, różne kształty. Napiszcie mi koniecznie, kiedy ostatnio jedliście maczugi. Czy w ogóle lubicie? Bo ja swoje kupiłem w Biedronce, więc u mnie w Biedronce są dostępne. Więc raczej wszędzie są dostępne, więc jeżeli komuś narobiłem smaka, to wiecie, gdzie ich szukać, są w Biedronce. Ogólnie najbliżej taki sklep, który posiadam, to właśnie jest Biedronka. Co prawda Biedronka nie sponsoruje tego filmu, ale mogłaby oczywiście. Ale mówię tutaj zakupione za swoje pieniądze.
Poczęstuj się, jeżeli masz ochotę. Koniecznie się poczęstuj, bierz. Raz, dwa. Zobacz, jaką pełną miskę. Częstuj się, raz, dwa, bierz, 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 bierz. No i powiedzcie mi, jak podobał wam się ten odcinek. No jak, napisz koniecznie. <clears throat> Jak ci ten odcinek podobał. Ja jestem mega najedzony. I teraz mam takie, no tutaj jeszcze mógłby jakiś deserek. Coś słodkiego na koniec. Ale to może sobie zrobimy, tak jak mówię, jakiś kolejny odcinek z jakimiś słodkimi rzeczami. Tutaj mieliśmy ala na wytrawnie, ala na wytrawni. Tutaj chiperki i owoce i warzywa. Więc jeżeli podobał wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, bo to motywuje do dalszego działania. A my widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku, w kolejnym odcinku. Papatki, na razie, pa!